W Excelu istnieje możliwość wypełnienia komórek kolejnymi danymi bez konieczności wpisywania ich. Podstawowe informacje na ten temat zostały podane w lekcji kopiowanie. Jeżeli jakaś nazwa kończy się lub zaczyna cyfrą, skopiowanie jej poprzez przyciągnięcie uchwytu wypełnienia, czyli małego czarnego kwadracika, spowoduje zwiększenie tej cyfry o jeden w każdej kolejnej komórce. Jeżeli chcielibyśmy wypełnić komórki latami, zaczynając na przykład od dwa tysiące czternastego roku, wystarczy, że podczas kopiowania przytrzymamy klawisz kontrol, a w każdej kolejnej komórce będzie kolejny rok. Jeżeli wybierzemy dwie komórki z cyframi, Excel będzie kopiował dane do kolejnych, utrzymując ten sam odstęp, czyli w tym przypadku w każdej komórce wpisując liczbę o dwa większą od poprzedniej. Po wpisaniu nazwy miesiąca i skopiowaniu jej, w kolejnych komórkach wprowadzone zostaną kolejne miesiące. Podobnie ze skrótami nazwy miesięcy, dniami tygodnia i ich skrótami. Excel zachowuje przyjęty przez nas schemat wielkości liter, a podczas kopiowania pokazywane jest zawsze, co będzie w ostatniej z komórek. Automatycznie jest to możliwe tylko zgodnie z wersją językową Excela zainstalowaną na naszym komputerze. Listy możemy też tworzyć samodzielnie. Jest to użyteczne, gdy wpisujemy dość często te same dane w tej samej kolejności lub chcielibyśmy używać wyżej wymienionych list, ale w innym języku. Załóżmy, że często wpisujemy nazwy krajów, z którymi współpracujemy. Wybierzmy menu Plik, następnie Opcje. Na karcie Zaawansowane zjeżdżamy na sam dół, gdzie znajdujemy polecenie Edytuj listy niestandardowe. Tu wpisujemy nową listę, po każdym elemencie wciskając Enter. Następnie klikamy Dodaj i lista trafia do zbioru list niestandardowych. Potwierdzamy OK, ponownie OK.
Jeżeli teraz wprowadzimy do komórki którykolwiek z elementów listy, niekoniecznie pierwszy, i przeciągniemy go, w kolejnych komórkach pojawią się następne elementy naszej listy. Teraz wpisałem trzeci element, Rumunia, i pojawiają się kolejne elementy, a po końcu listy elementy z jej początku. Według tak przygotowanej listy możemy także sortować dane w tabelach, więcej na ten temat w lekcji sortowanie. Dla zapamiętania tej funkcji proponuję teraz wprowadzić listę na przykład angielskich miesięcy.